Dziś vlog zaczniemy z takiej perspektywy, ponieważ właśnie skończyłam montować, zajęło mi to półtora godziny, ponieważ trwa aż prawie 27 minut vlog z wczoraj i no niestety nie udało się pojechać nam do centrum Londynu, bo są strajki, nie ma transportu, którym moglibyśmy dojechać w miarę przyzwoitym czasie. Bo tak jak wczoraj sprawdzałam, było 2,5 godziny dojazdu autobusami, a jednak nie bardzo mieliśmy na to czas. Ale byliśmy na Kingston, mam nadzieję, że vlog Wam się podoba. Zaraz się wrzuci i opublikuję go, a teraz powiem, żeby Dustin przyszedł i otworzymy kalendarze adwentowe, bo dziś pracujemy razem na popołudnie. Dziś zaczniemy od mojego kalendarza Milki i od razu zaczniemy rozpakowywać resztę kalendarzy. Och, ja mam taką wstążeczkę i Dustin, gotowy jesteś?
Tak.
Więc ja się odsuwam, a ty rozpakowuj.
Który dzisiaj?
15. Coraz bliżej święta.
15. 15. I fiolet.
No to możesz zapalić, tylko podważ knot, bo tak to się nie zapali, jak nie podważysz knota.
No. Nie chce się.
Pięknie. No jest piętnasteczka.
W 15 jest. Nie wiem. Czekoladki jakieś pewnie twarde. Uuu, wkładka? To może nie.
No weź, pokaż, co tam masz.
To jest KitKat biały. KitKat Mini. Classic. KitKat Mini Peanut Butter. KitKat Mini Hazelnut i KitKat Mini Salted Caramel. I to wsio. Nie ma.
Zadowolony?
Zadowolony. I dwie dyszki.
Hi. Dziś taki trochę mały dzień sprzątania, chociaż powiedziałabym, że praktycznie codziennie sprzątam, więc jedziemy kuchnię całą. Jedziemy. <laughs> Jedziemy to chyba za duże słowo, po prostu zdezynfekuję całą kuchnię i za chwilkę również odkurzę. Kuchnia sprzątnięta. Użyłam też mleczka Cif do zlewu, więc zlew w środku czysty, wszystko zdezynfekowane. I jeszcze szybko odkurzę.
Umyta i no powiedzcie, że te ścierki wyglądają uroczo. Zrobiłam sobie również herbatkę. Podłoga wyschnie, to pochowam detergenty i naczynia do szafek. A teraz czas na zimową herbatkę. Zrobiłam sobie makijaż i w tym czasie w airfryer zrobił się mrożony brokuł i kalafior i pomyślałam, że zrobię nam taką sałatkę na zimno dzisiaj do pracy. Mam tutaj łososia, pomidorki, wszystko pokroję, zrobię jakiś sosik na bazie miodu i musztardy i wydaje mi się, że to będzie taki prosty posiłek, po prostu warzywa z łososiem. Lunchboxy gotowe, wsadziłam też nam po dwa kawałki tych kokosowych batoników, więc tak się prezentują. Już ubrałam mandarynki, po prostu więcej się mieści mandarynki, jak je obiorę. No i tak się prezentuje nasza sałatka, plus po dwie mandarynki, po dwa te batoniki. Jeszcze biorę jedne patyczki, no i ulubione moje cukierki miętowe, ale te cukierki pewnie będę z 2 tygodnie jadła, bo ja takie jednego, maksymalnie dwa dziennie, po prostu lubię mieć coś miętowego w pracy. Okej. Ja w sumie jestem gotowa i za jakieś 20 minut wychodzimy, bo jeszcze musimy kupić pocztówkę dla mojej koleżanki, mała dzisiaj urodziny. Bierzemy z Dustinem jogurty na kolację, więc jeden dla niego i jeden dla mnie. Otwieramy kalendarze i za chwilę wychodzimy do pracy.
I dzisiaj jest 15 czy 14?
15.
Tu jest.
Ty widzisz tam gdzieś 15?
Tu.
A, faktycznie.
Nie wiem, z której strony się otwiera. Uuu, flaszka.
To.
Double Dutch Premium Mixer.
Jakiś drink? Dustin tutaj daj niżej, pokaż.
Nie wiem, chyba nie, to chyba jakieś lemoniada jest.
Okej. Więc mamy buteleczkę. Tylko że to jest chili i ogórek.
O, to dla mnie.
Soft drink. Och, okropny musi być. Bierz, weź do pracy sobie.
Margarita soda.
Okropne. Ogórek i limonka.
With chili and cucumber. Just add tequila.
Okej, to mamy tequilę w domu?
Nie.
Okej. To teraz nie chodź kolejny. Glossy Box. Glossy Box. 15. Taka średnia. I mamy jakiś kremik. O, ja tutaj nic nie widzę. Ale coś na noc. Coś spadło. <laughs> Kremik na noc. Fajnie, fajnie. Jakiś z witaminą C. Chociaż to chyba jest może jakaś maseczka, nie wiem, ale coś fajnego. Później sobie poczytam, bo słabo w ogóle widzę na tym opakowaniu. No, wygląda przeuroczo. <laughs> Wychodzimy do pracy. Dustin już gdzieś pobiegł na dół. Wzięłam czapkę zieloną. Mamy 20 minut do shuttle busa, spokojnie zdążymy. I nawet jest ładna pogoda.
Love Christmas. Love the gift of Bear Kind Bamboo Socks. For the ones that love penguins, polar bears and gorillas, rhinos, lions and cows. Bear Kind socks are printed with your favourite animals on the outside and a super
Mój lunch już gotowy. Zrobiłam herbatkę i czekam na Edytę. Dosłownie będzie za 5 minut, ale już też jej herbatkę zrobiłam. Więc zobaczymy, co ze sobą dzisiaj przyniesie. I mam również wodę. Wyjdźmy razem na tą zimnicę i wam coś pokażę. O nie. Bo kiedy padał śnieg, kilka dni temu ulepiłam bałwana. Jest tak zimno, że dalej się trzyma. Jest zimno. Więc bałwanek pięknie się trzyma, jest wytrwały. Czas na wyjęcie prezentów spod choinki i będziemy szukać swoich. Jestem z Dustinem, więc szukamy swoich spod choinki i ja po prostu wezmę i położę go u siebie pod choinkę w domu. Choinka prezentuje się pięknie i może gdzieś ustawię kamerę, jak będziemy szukać. Co? Mamy 10 minut, więc wydaje mi się, że znajdziemy i zobaczcie, ile tego jest.
Mi się wydaje, że...
Okej. Tutaj na bok bardziej odstawiaj, Dustin.
A wiesz, jak twój wygląda?
Tak, jest gdzieś na samym dole.
Dobrze, ale jak?
Okej, włączyłam nagrywanie i szukamy. Justyna.
Justyna.
Wydaje mi się, że biżuterię. Ktoś mi mówił, że biżuterię dostała. A to nie jest mój na spodzie tam? To jest chyba twój.
No to jest mój, no.
Pokaż tutaj do kamery.
To mój.
I tutaj jest Dustin. Christmas. I co tam nie było moje?
Nie wiem, jeszcze tam jest koszyk. Nie, ten już chyba przeszukałem. Tu jest chyba twój będzie. Tu jest Daniela.
Fajnie to się prezentuje.
Tu jest Sam. Tu jest Sylwia.
Kamila. Wiem, że ja na samym dnie mam swój. Leżą na samym dnie, bo mój był jako pierwszy przyniesiony. To od Rossa dla kogoś.
No ale to książka.
Książka kucharska i łyżka.
Aha.
Już żeby się domyśliliśmy, że to jest książka kucharska.
Kari.
O, chyba mój będzie ten z dołu. Nie, nie ten.
Kari.
Mi się wydaje, że to jest mój. Tak, Patrycja.
Patrycja.
Bałwanka. I poczekajcie, jeszcze wam nagram z drugiego kadru.
Jak wygląda to pobojowisko, które zrobiliśmy? Dajcie mi minutkę. Droga Patrycjo, Merry Christmas, Love Santa. Bardzo dziękuję. A tak to wygląda. Teraz musimy to wszystko ładnie poukładać. Tam jest jeszcze i więcej. W spa jest około 30 osób brało udział, więc fajnie. I z każdego działu. Deli, terapeuci, menadżerowie, my, więc no fajnie. No i Dustin uciekł z prezentem. Bierzemy plecak. A, poczekaj, Dustin. Wracamy do domu. Jest tak ślisko, że można się ślizgać. Jest minus 5 stopni. A taka ciekawostka. Dziś jest czwartek, za chwilę piątek, bo już jest prawie północ. A w poniedziałek ma być 13 stopni na plusie. Dustin każe mi otworzyć prezent, bo w sumie na święta nas nie będzie, więc otwórzmy to razem. I będziesz mnie nagrywać, czy raczej prezent?
Nie no, będę nagrywał, co patrzysz, jak patrzysz do środka.
O, coś spakowanego. Ciekawe, czy ktoś coś kupił, kto mnie zna. Okej, mam słodkości.
Coś w środku jeszcze?
Mam KitKaty i pomarańczowe...
Smarties.
No.
A to nie są KitKaty, tylko Maltersy chyba te.
A, Maltersy.
No.
Nie, mam KitKata i Maltersa.
Okej.
Mieliśmy budżet 10 funtów, tak jak wam pokazywałam, jak my kupowaliśmy.
No ale każdy robił jak chciał, niektórzy pewnie więcej wydali.
Coś takiego jest bardzo miękkiego.
Czapka? Albo szalik?
Nie mam pojęcia. Kwestia tego, czy ktoś robił, kto mnie zna, czy ktoś randomowy. Ale raczej mnie wszyscy znają.
<laughs>
To, czyli ktoś robił, kto mnie zna. Mam lista, tak, do podgrzewania w mikrofalówce.
Pluszowy miś? A to jest do mikrofalówki?
Czyli ktoś zrobił, kto mnie zna i wie, że kocham lisy.
Wszyscy chyba wiedzą u nas w pracy, że ty lubisz lisy.
No. I co roku dostaję prezent związany z lisem.
Fajne, pokaż całego, weź go tak w ręce. Odwróć. Odwróć, o tak, no. A co ma na szyi taki sznurek? Czy to jest ta metka?
Nie, to jest ta etykietka.
No, super.
45 sekund w mikrofalówce. No i świetny jest! Okej, więc to jest mój prezent i słodycze. Podzielę się z Dustinkiem słodyczami. I fajny, jak za 10 funtów?
No, super.
No. Teraz czas na otwieranie Dustina prezentu z Secret Santa. Wygląda tak? O, czekaj, czekaj, czekaj. O, tak.
Ja właśnie zjadłem chyba najostrzejszy ramen. O, jeszcze mam chyba rękę. Najostrzejszy ramen. A teraz można się brać za otwieranie paczki. Jest tak zaklejone, że...
Dwa. Widzę kawę. Widzę kawę. O. Kawa. Ziarenka. Będzie do ekspresu, tak.
Idealna do ekspresu. Akurat.
A że mamy nowy ekspres, to na pewno będzie wykorzystana.
I właśnie pijemy tą samą kawę.
I mamy czekoladowy Mikołajek.
Chyba to jest skrzat.
Jakiś coś na pewno.
Jest napisane? Gnom?
Festive Friend.
Okej.
Belgijska czekolada. Do tego Monin Salted Caramel do kawy. Syrop.
Dobrze, że akurat tego nie mamy, bo mamy gingerbread i wanilę z tych syropów.
Do tego dojdą nam żetony czekoladowe z Marka Spencera.
Aha, okej.
Złote. Sakiewka i do tego Double Decker. Lubię je.
Lubisz je?
Lubię je. Dobre są, no.
No.
Double Decker 4.
Aha, czyli Dustin dostał. Ja uważam, że to jest prezent spoko, tym bardziej, że ja wiem, kto dla Dustina robił i ta osoba wiedziała, jak się mnie pytała, co może dla Dustina kupić, to ja zasugerowałam, że zamówiliśmy ekspres do kawy, to może jakąś kawę. I poszła w taki klimat. I uważam, że to jest spoko, bo co można kupić dla faceta za 10 funtów?
Kawowy temat.
Coś, co zje, wypije i będzie się cieszył, więc tak wygląda Dustina Secret Santa. Jaka ocena od 1 do 10?
Ja bym dał takie solidne 7.
No, ja swój dyszkę. <laughs> No bo lisek.
No, możesz pokazać, tam stoi obok drugiego.
A. O, tam stoi. Nie będzie tam stał, bo będzie się kurzył jako podgrzewacz. Chyba do sypialni go zaniosę.
Nie no, ja bym postawił go tu, żeby stał jeden i drugi.
Ach, tego liska dostałam w tamtym roku i to jest stoper do drzwi. Właśnie go dostałam na Secret Santa od Lois, która była w moim teamie. I w sumie będziemy otwierać też na którymś vlogu kalendarze adwentowe z teamu, bo to są ze spa, z Coach House.
Może jeżeli się uda, to nagramy kolację świąteczną z teamem, jeżeli się wszyscy zgodzą być na filmie.
No. Nawet jeżeli się nie zgodzą, to nagramy posiłki.
<clears throat> No, nagramy, coś na pewno nagramy, nie?
Bo 22 robimy posiłki i każdy musi przyjeść coś tradycyjnego dla swojego kraju i ja przygotowałam piernik staropolski w listopadzie i barszcz czerwony z uszkami. O ile będzie w polskim sklepie jakiś koncentrat.
Nie ma ust czerwonych?
Nie, ale ostra była zupa. No dobra. No to kończymy chyba tego vloga, co?
My się możemy otwierać kalendarze już.
Ale to do kolejnego dnia, bo już jest po północy.
No, no.
No to tego kończymy. Pa! Dzięki za oglądanie. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podobają prezenty, które dostaliśmy, bo widzieliśmy, co my przygotowaliśmy, a to co my dostaliśmy od pracowników.
Widzieliście.
Ja nie mam pojęcia, kto mi dał prezent.
Dla Dustina wiem, kto dał. Dziewczyna, która w ogóle pierwszy raz w życiu ma ponad 40 lat i pierwszy raz w życiu w ogóle brała udział w takim Secret Santa. A ja nie mam pojęcia, od kogo dostałam. Pa!
No. Pa, pa.
Okej. No pa!